Krój nam Chryste, bardzo gorąco Was witam. Duchu Święty, przyjdź i wzmocnij nas. Przyjdź i daj nam dzisiaj siłę pełnić wolę Bożą, być w obecności Bożej, abyśmy na ziemi wprowadzali Królestwo Boże. Ewangelia dzisiaj zaczyna się od słów: czuwajcie, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. Wspominamy dzisiaj świętego Augustyna. Wczoraj było Moniki, dzisiaj jest Augustyna, jej syna. I w tym kontekście chciałbym powiedzieć o czuwaniu. Monika, mama, która cały czas czuwa, cały czas się modli o nawrócenie swojego syna. Pomimo upokorzeń, pomimo trudności, nie rezygnuje, czuwa, ma serce czuwające. I w tym zmaganiu doprowadza swojego syna do tego, żeby spotkał się z Jezusem. To się dzieje w jej życiu, to się dzieje za jej życia. I kiedy w 387 roku święty Augustyn przyjmuje chrzest, z Afryki Monika i Augustyn przemieszczają się do Mediolanu, żeby tam w noc paschalną od świętego Ambrożego przyjął chrzest, a w drodze powrotnej do domu Monika umiera. Wypełniło się jej życie. Wypełniło się jej czekanie w takim bólu i trudzie, żeby syn przyjął wiarę. I ona to powiedziała, umierając, że wszystko się wypełniło. To, co ofiarowała się Panu Bogu, to się stało. Święta Monika mogła doświadczyć tej radości, że widzi, jak syn jest ochrzczony. W naszym życiu i w wielu świętych życiu okazuje się, że nie mogą zobaczyć obietnicy. Święta Faustyna nie mogła zobaczyć, jak powstaje zakon, o którym mówił Pan Jezus. Michał Sopoćko nie mógł dożyć i zobaczyć, jak miłosierdzie Boże się rozprzestrzenia. Mojżesz nie mógł doprowadzić do ziemi obiecanej i tak dalej. Takich sytuacji było bardzo dużo. Jak znamy różnych świętych, to możemy zobaczyć, że zapowiedź i nie mogą czegoś doczekać, bo tak Pan Bóg to wszystko zrządził. I w przypadku Moniki jest czuwajcie. Czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny. Czuwajcie, kiedy Pan przyjdzie. Mamy wypełnić swoją misję na ziemi i iść w kierunku nieba. Już tutaj, Królestwo Boże pośród nas. Wprowadzamy Królestwo Boże, bo chcemy żyć w Królestwie Bożym. To Bóg w nas. Zapraszam, żeby tak na to wszystko popatrzeć, na nasze zmagania, trudy. Mamy ich dużo. Teraz kończą się wakacje. Z pewnością dużo rzeczy jest z tym związanych. Też ci z Was, którzy mają dzieci w domu.
Bądźcie pełni pokoju. Czuwajcie. Bóg jest dobry, o wszystko się zatroszczy. Błogosławię wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jak wiecie, Mocni w Duchu nagrali teledyski o różnych przykazaniach, czci ojca swego i matkę swoją. Przyjmuję wyzwanie. Zapraszam, żeby kliknąć sobie ten teledysk i w duchu właśnie Augustyna, Moniki i też naszych rodzin popatrzeć na rodziców i pomodlić się za nich. Kliknijmy poniżej. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.